Witam was kolejnego dnia w Tromso na biegunie arktycznym. Dzisiaj zaczynamy ten film od pojechania na renifery. Będziemy je karmić i w sumie nie wiem, co dalej robić, bo wycieczka była słabo opisana. W każdym razie mamy do przejechania jakieś pięćdziesiąt kilometrów i myślę, że będzie ciekawie. Chodźmy. Jak coś, właśnie mamy piętnastą po południu i jak widzicie, jest ciemno. A to dlatego, że znajdujemy się w Arktyce i aktualnie trwa tam noc polarna. W tym filmie doświadczycie razem z nami takich kontrastów, jak na przykład właśnie karmienie reniferków, a następnie jedzenie ich w różnych dziwnych potrawach. Także rozsiądźcie się wygodnie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi i zapraszam do oglądania. Dojechaliśmy do wioski reniferów. E...
Dodatkowo nasze elektryczne auto ma coraz mniej baterii.
Tak, mamy trzydzieści procent baterii w elektryku, jesteśmy ciekawi, czy wrócimy. Miejmy nadzieję, że tak. Jak nie, to będziemy kombinować.
Pchać!
Ogólnie to jest spora grupa, wszyscy jechali autokarem. My stwierdziliśmy, że dojedziemy autem, bo nie wiemy, jak będzie. Wolimy, wiecie, w razie co się zawinąć, jak będzie stypa czy coś. Zobaczymy, no. Ogólnie jest to zorganizowana wycieczka ze stron typu Get Your Guide. Oprócz karmienia reniferów możecie też przejechać się psim zaprzęgiem, pojeździć skuterem śnieżnym i zrobić wiele innych ciekawych rzeczy, tylko wszystkie te wycieczki są niemiłosiernie drogie. My tutaj zapłaciliśmy aż pięćset czterdzieści cztery złote za osobę i zobaczymy dla was, czy jest to w ogóle warte tych pieniędzy. Dostaliśmy info, że możemy je normalnie karmić, powiedzieli nam, jak mamy je karmić. E...
Możemy je nawet głaskać, jeżeli to lubią.
Tak, powiedzieli, żeby nie jeździć na nich, nie kopać ich i nie rzucać im piłki.
No i jakieś tam zasady, jak tym jedzeniem się obchodzić i tak dalej, więc proste rzeczy.
Tak, no. Homemade cookies.
Ciacho, ej, spoko.
Fato, gościu.
Ty, my renifery mieliśmy karmić, a nie ciebie. Chłopie, chodź tu.
Sorry, dobre.
Ej, ale one są słodkie! Jakie fajne!
Dobra, z ręki mogę mu dać, nie? Normalnie.
Możesz też z ręki, tak.
Trzymaj, gościu.
Mordo, bo on chce z wiadra.
O, chce, on chce z wiadra, on wali wiadro.
On chce z wiadra.
W ogóle ich wiek poznaje się po długości rogów.
Serio?
Tak, im dłuższe mają rogi, tym y, są starsze.
Co to znaczy, że nie ma jednego roga?
Patrzcie, można je głaskać. Zobaczcie.
Że jak nie ma jednego roga, to nie jadł pieroga na święta.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
A tak serio to poroże renifera z wiekiem staje się coraz większe i bardziej masywne i po tych takich rozgałęzieniach można nawet obliczyć, ile dany renifer ma lat. A po okresie godowym samce zrzucają swoje poroże ze względu na spadek testosteronu. Skoro nie muszą już walczyć o samice, to wielkie rogi są im zbędne.
Ja chcę sobie nagrać, jak karmię renifery.
Pa, bił! Widziałeś, jak go uderzył?
No, trzeba uważać ogólnie. O, sklep.
Piękne, piękne są, fajne są reniferki. Dalej mnie przeraża fakt, że my je teraz karmimy i wiecie, one są tak sobie super tutaj tego, a zaraz będziemy je jeść. Ale no to jest tutaj normalne i trzeba się z tym oswoić po prostu, że oni jedzą to mięso, nie? U nas też karmisz świnki na farmie, a później jesz świnkę. O, jak się wytrzepał!
Wow, super! E, co ty zabierasz mi wiadro? Ty, chłopie, ej, oddaj!
Sam experience z tego, że wchodzimy do reniferów, karmimy i tak dalej, mi się mega podobał.
Ale szczerze, czy warty pięćset złotych?
Nie, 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 nie.
Nie jest wart pięćset złotych.
Jakby, wiecie, a cała abstrakcja tego jest taka, że kosztowało to pięćset złotych za osobę. Przyjechaliśmy tu nakarmić renifera i go pogłaskać i powiedzieć, Jezu, jakie one są słodkie, a za, no tak jakby za trzydzieści czterdzieści minut dostaniemy go na talerzu. Nie tego konkretnego, ale renifera.
No.
No to jest abstrakcja ogólnie.
Spoko ciastka mają, sami je pieczą, pyszne są.
No te, one w Polsce są takie sklepowe, że masz w środku taką czerwono-truskawkową galaretkę.
No, no.
Natomiast tu, no wiśniowe albo jagodowe to jest i jest mega dobre.
Mocne. Dostaliśmy zupę z reniferem, z ziemniakiem, z cebulką, z marchewką. Taka gulaszowa, powiedzmy.
Tak, taka gulaszowa.
Dobra, najpierw samą zupę. Dosłownie gulaszowa, stary. Smakuje jak gula...
Rozwadniony gulasz.
rozwodniony gulasz, no.
Rozwadniony gulasz.
Dobra, poka tego rendira z pola.
Lecimy, marchewka, reindeer. Oj, jest gorszy niż w burgerze.
Tak?
No.
No nie jest to, ja nie jestem jakimś ultra fanem tego mięsa. I tak się przekonałem, żeby go jeść. Już mój mindset pozwolił mi to zjeść w ogóle.
No nie jest to jakieś moje ulubione mięso, ale fajnie jest spróbować na pewno w życiu. Więc jak jeszcze nie jedliście renifera i będziecie tutaj w Norwegii, to na pewno się nie bójcie, tylko spróbujcie, żeby nigdy nie mieć czegoś takiego, że o, nigdy nie spróbowałem.
Wracamy z reniferów, no i ogólnie wynajęliśmy tutaj sobie auto elektryczne. Na dworze jest minus osiemnaście stopni i nie chciałbym, żebyście komentowali to, że wynająłem auto elektryczne. Zrobiłem tak troszkę nieświadomie.
Ej, dobra, dobra, ale całkiem daje radę. Jeździmy od wczoraj i dzisiaj dużo jeździliśmy i wczoraj trochę jeździliśmy. Nie ma tragedii.
Tak, tylko problem jest taki, że mieliśmy trzydzieści pięć kilometrów do przejechania i samochód pokazał nam sto pięć kilometrów zasięgu. Teraz mamy dziesięć kilometrów mniej tylko, a samochód już trzydzieści kilometrów zasięgu szedł. Mamy dwadzieścia sześć procent i nie wiem, czy dojedziemy, tak szczerze.
Nie no, dwadzieścia sześć procent, dwadzieścia trzy kilometry na luzaku.
jeden procent na kilometr, nie?
Ponad, daj spokój, no nie no, na luzie będziemy na miejscu.
W ogóle pierwszy raz w życiu będę korzystał z ładowarki samochodowej. Także zobaczymy, jak się z tego w ogóle korzysta, jak się to podłącza.
Ja już korzystałem.
No, ale podsumowując nasze reniferki, za sto złotych bym to powtórzył.
Tak, ale nie za pięć stów na łeb.
Nie polecam. Udało się dojechać na ładowarkę, tylko oni nie dali mi instrukcji, jak to działa. I ja szczerze mówiąc nie mam pojęcia, jak to działa. Co, mam podłączyć auto i co wtedy?
No masz, chłopie, no łapiesz za ziomka. Łapiesz gościa, tylko tu jest C C S, a tu mamy, tu C C S-a mamy my. Bierze, no bo, no patrz, patrzysz, tu masz kształt pokazany i tu masz kształt.
Skąd wiesz?
Mamy C C S-a, wyjmujesz C C S-a, ładujesz tu C C S-a.
A, dobra.
Pyk, dobra.
Świeci się na biało, dobra.
I teraz tu ładujemy start.
Ile języków? Jest polski!
Polski.
Siema. Język polski.
A, rozpocznij.
Rozpocznij. Aplikacja mi wykazała tak. Disconnect the charging cable, wait five minutes, try again. Mamy czekać pięć minut. O, ładuję. Charging. Chyba nas. Czy kogoś innego ładujemy?
No się nie ładuje.
A jak sprawdzić, czy auto się ładuje?
No na pewno na desce rozdzielczej by się zaświeciło, że się ładuje.
To co, my kogoś ładujemy w tym momencie za darmo? <laughs> Auto się nie ładuje, nie możemy go odpiąć. trzy, siedem, dziewięć, pięć, jeden. Start charging.
Jest! Patrz i pokazuję teraz. Tu pokazuje, że się ładuje, to się świeci, auto się ładuje w środku. Zajebiście. dwudziesta trzecia dwadzieścia trzy, czyli półtorej godziny. Mogłem dopłacić te czterysta złotych i wziąć benzynę. Dobra, niech się ładuje, idziemy na stację zobaczyć, czy jest coś ciekawego, widzowie, do jedzenia norweskiego. Jakieś słodycze albo coś, bo co będziemy robić przez tą godzinę czterdzieści? Poróbmy coś. W ogóle, widzowie, ciekawostka, tu wszędzie macie brain coolery. I to jest w sumie sprytne, bo dzięki temu bardziej oswajasz swój organizm z mrozem. Dosłownie w każdym miejscu to widzimy tutaj. Śmieszne.
Oni nie mają jakiejś super kuchni, żeby móc się tym szczycić i robić jakieś specjalne te...
No to po prostu czekam, aż się auto naładuje. Półtorej godziny ładowaliśmy samochód, mamy dziewięćdziesiąt dwa procent baterii. E, jedziemy szukać zorzy polarnej, bo jest jakieś trzydzieści procent szans na spotkanie jej. Więc chodźmy, wychodźmy i odłączajmy to coś. Wczoraj, widzowie, dokładnie w tym miejscu pierwszy raz w życiu widzieliśmy zorzę polarną i dzisiaj raczej jej nie zobaczymy.
Ja przyjrzałem telefonem tak, żeby się upewnić, to nigdzie, nigdzie nie widzę.
No, bo to telefon widzi lepiej niż ten, no, niż my.
Zrobiłem trzy zdjęcia i nigdzie nie ma nawet ociupinki zielonego.
No, generalnie aplikacja pokazuje, że jesteśmy w epicentrum tego wszystkiego.
Ale to niekoniecznie musi być, nie? Po prostu.
Tak. No postójmy chwilę, poczekajmy i tyle. Nawet nie ma sensu nigdzie jeździć, bo to jest taki najfajniejszy punkt, jak wyjedzie się z Tromso. Pierwszy, który nie ma wysokich wzniesień i jest już ciemno tutaj, że wiecie, że jakby światło miasta cię nie dotyka. Ale w ogóle
No głucha cisza jest, tylko słuchaj, tylko wiatr taki pusty, taki pusty wiatr.
głucha cisza. Tak. Gdzieś tu są.
Tu, tu, tu masz las taki, drzewka są i tak dalej. One są gdzieś blisko.
A mi ciarki przeszły.
No normalnie słyszeliśmy wilki. Auuu! Takie opcje.
No tu jest pełno pola, one tu musiały być, one nie mogły być za wodą tam.
Nie, za głośno, co ty, to było dobrze słychać bardzo.
One były, one były tutaj.
Dobra, palimy wroty, kuźwa.
No. Zorzy nie było, więc zaczęliśmy jeździć dookoła i sobie szukać ładnych widoczków. Ale trzeba chyba po prostu wejść na punkt widokowy, dlatego widzimy się jutro. Zaraz będziemy wchodzić tam o na szczyt. I tak, widzowie, jak coś jest dziewiąta rano, kolejny dzień. Tylko że tak jak już chyba wam w intrze mówiłem, trwa tutaj noc polarna, więc jest cały czas ciemno. Jedziemy do góry.
Ogólnie miejsce, w które idziemy, to jest najbardziej znany punkt widokowy na Arktyce chyba. I wjeżdża się na niego kolejką.
I to jest całkiem wysoko mimo wszystko, nie?
Tak, i to jest całkiem przerażająca kolejka i ja nienawidzę takich rzeczy.
No, Paweł, jak jest coś, jakaś winda szklana wysoka albo coś, to Paweł też się schizuje, więc to będzie ciekawe.
No. A to będzie bujać pewnie, ja się zesram.
Ale ja też się pewnie zesram, zobaczymy.
Jesteśmy w idealnym momencie, bo zaraz zacznie się robić tak w miarę jasno. Jest szansa, że nawet zobaczymy z góry wschód słońca.
Serio?
Tak, bo generalnie sprawa wygląda tak, widzowie, że pierwszy wschód słońca będzie piętnastego stycznia, czyli za siedem dni, tak?
Okej.
Nie, czyli za sześć dni.
Za sześć dni.
Czyli jest szansa, że z góry będzie go leciutko widać, także to będzie tak fajnie wyglądać.
Słońce normalnie. Jo, ciekawe to jest. Nie stresuj się.
To jest wysoko.
Jest wysoko?
To jest sześćset metrów.
O kurwa, no jest wysoko. Jak to jest, że taki duży wagonik na dwóch linkach, stary, jedzie.
No to, to mnie najbardziej przeraża właśnie.
No ja mam to samo zawsze w Energylandii i tak dalej. Jak to jest możliwe i...
Wiesz, ta linka jest zaczepiona tylko tutaj i tylko na górze.
No.
I ona wisi przez jakieś pięćset metrów, powiedzmy, że tam czterysta metrów.
I wisi już kupę lat.
Ona wisi w powietrzu po prostu.
No.
Metalowa linka. Na śniegu. Potem ten śnieg topnieje, to rdzewieje.
I, ci... I ciężki wagon po tym jeździ codziennie kilkanaście razy.
Stary, w ten wagon wchodzi z piętnaście osób.
No.
To jest przerażające fest. Tu nie ma siedzeń. Myślałem, że to są siedzenia.
Nie ma siedzeń i okej, całkiem buja jednak.
Buja już tutaj. O ja pier...
Oj, kij.
Dobra, ważne, żeby ziemia była blisko nas, bo zobaczcie, że póki co jedziemy stromo, ale góra też jest stroma, więc ziemia jest blisko. Jak ziemia jest blisko, to czuję luz, nie? Jak spojrzę w tą, no to jest wysoko, ale jak spojrzę tutaj, to jest pełen luz.
No ale w sumie te drzewa też są całkiem wysokie, nie?
Tak, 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 ale masz to wrażenie, wiesz, tu chodzi o samo wrażenie wizualne.
A jesteśmy nad nimi. Tak. Tak, tak, to prawda.
Masz to wrażenie, że jesteś ten, ale zasuwa. Patrz, jak tu jest stromo, patrz, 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 co się dzieje.
Ja pierdzielę.
Nie, jechałem dużo gorszymi e, takimi kolejkami.
Okej.
Ta w, no, ta w Nowym Jorku nawet była straszniejsza.
Ja, nawet w kamerze dobrze to wygląda.
Jest git, jesteśmy u góry.
Chłopaki, zrobiliśmy to. Jesteśmy na K dwa. Dajcie jakieś stoki, że niby wchodzimy po górach z neta.
Tak, to byliśmy my przed chwilą.
Tak.
W ogóle niesamowite jest to, że ci ludzie wszyscy tutaj mają światła w jednym kolorze. To robi mega efekt.
Tak, wszyscy mają ciepłe światło i chyba w, i w bardzo podobnej barwie.
Fajne jest to, że każdy to utrzymuje i przez to to miasto robi też takie wrażenie właśnie z góry, bo wszystko jest w jednolitym kolorze.
To prawda. Nie no, pięknie to wygląda.
Patrz, szyba pęknięta!
O cholera. Wyobraźcie sobie, że opieracie się i to nagle pęka właśnie tak.
Wiesz, że musiało tak być, nie?
No raczej tak.
Ale lęk wysokości mi zabrania podejść do tej szyby, nie?
Tak?
No, nie podejdę do niej.
Widać wszystkie góry dookoła, po prostu wszystkie. Całą tu wodę widać, całe miasto. I jeszcze fajnie, że jesteśmy o takiej godzinie, że właśnie jest jeszcze tak ciemno, ciemno całkiem, bo też całe miasto się świeci i to wygląda tak pięknie. Niesamowicie po prostu.
Robi wrażenie to, że to Tromsø jest na wyspie też.
Tak, to jest też dużo, dużo robi.
No. Bardzo rozwinięte miasto, bardzo nowoczesne, piękne do zwiedzenia.
Tak.
Nie spodziewaliśmy się, że to będzie tak fajne miejsce. Leciliśmy tu z takim nastawieniem, a spoko, jest cały dzień, noc i tyle.
I wiocha pewnie jakaś.
I wiocha, czterdzieści tysięcy mieszkańców.
E, no, tak było.
O, Wejherowo vibe, a jednak.
A tak, tak, tak. A tutaj mega zaskoczenie. Jest naprawdę pięknie.
Jest prześlicznie. To zachęcam do obejrzenia poprzedniego filmu. Pięknie, ładnie, ale zbyt chmurzaście, żeby zobaczyć słoneczko.
No niestety.
Nie zobaczymy słońca, nie ma opcji.
Zobaczyli, co zobaczyli. Pięknie po prostu. Piękne Tromso, piękny punkt, punkt widokowy. Naprawdę bardzo ładny. Totalnie inne wrażenie niż na przykład w Stanach na samej górze budynku, bo tam miasto i tak dalej, ale mega wysoko, a tutaj mamy mega śnieg, dużo gór jeszcze dookoła i tak dalej, więc robi to mega wrażenie.
Tak.
E, inne po prostu, inne wrażenie i jest mega ładnie.
Giga ładnie. Dobra, trzeba jechać teraz, widzowie, coś zjeść. Jesteśmy z powrotem w centrum i przed nami jest budka z tytułowym posiłkiem. Mianowicie, Maksiu, bo ty jeszcze nie wiesz, będzie to hot dog z renifera.
Ja jedyny nie wiem, to prawda. Z reniferem.
Z renifera.
Z renifera.
Cała kiełbasa jest z renifera. Jakby wiesz, burger burgerem, nie?
Wow.
Bo burgera testowaliśmy, no ale hot dog brzmi ciekawie. Can you get two hot dogs with reindeer? Jestem ciekaw, jak to będzie smakować. Ej, szybko poszło, pan to zrobił dosłownie w trzydzieści sekund.
No rozciął bułkę, włożył kiełbachę, ketchup, cebula, musztarda i wszystko, nie?
No. Tak. I zawinięte to jest papier w ogóle, pyk, pyk.
Tak. Hot dog z reniferem. Jak on będzie smakował? Nie wiem. Natomiast o Pablo już wziął pierwszego gryza, to ja też biorę, nie mów jeszcze nic. Mięso z renifera jest dobre, smakuje mi, ale jest tak męczące w jedzeniu, że nie, nie mam ochoty na tego hot doga po prostu.
Jest bardzo intensywne to mięso.
Mhm.
Ale to jest najlepsze mięso z renifera, jakie jadłem dotychczas.
Tak, to prawda, jest dobre.
Nie smakuje mi ich bułka.
Też mi nie smakuje ich bułka.
Ta cebula w ogóle czerwona, ale taka marynowana też mi nie smakuje.
No, to fresh cebula jest spoko.
Okej. No jakoś tak nie.
Spodziewałem się większego wow.
Tak, spodziewałem się, że to będzie jakiś tu klasyk, ale nie.
Giga nahypowane jest, to jest must have tutaj, to jest też jedno z niewielu miejsc, gdzie serwują w ogóle takie hot dogi.
No ale wiecie, czemu to tu jest must have? Bo kuchnia ko- norweska jest kiepska. Po prostu. I dla nich to już jest wow.
W ogóle on taki jest kwaśno, intensywny w kwaśność bardzo.
Mhm. Czy jesteście zachwyceni? Nie. Ale spoko było spróbować.
Tak jest.
Próbujcie nowych rzeczy w życiu. Wychodźcie ze swojej strefy komfortu. My właśnie mamy hot doga z reniferem.
Tak. Przyszliśmy do Tromso Visitor Center. Nie wiem, czy to nie jest tutaj. Po certyfikat, że jesteśmy na Arktyce.
Chyba tak.
Spoko pamiątka, żeby sobie to zrobić.
Byliśmy na Arktyce.
I nie kosztuje to aż takich kroci.
No ile? siedem osiem dyszek? Coś takiego.
Sześć dyszek.
Ale masz chyba w ramce od razu też.
No w ramce, więc git. Za ramkę byś zapłacił z trzydzieści czterdzieści.
Więc... No, więc spoko.
Więc okej.
This I got it. Okay.
Czyli jednak nie ma ramki.
Dobra, ty za siedem osiem dych sam papier po prostu, że pani pisze twoje imię i nazwisko i daje stempelek, to jest dużo.
Mm, no ale jest data, że dzisiejsza.
No tak, no.
Nie no, ogólnie ładnie to wygląda.
No ładnie, fajna, fajna.
Fajna pamiątka.
Na ścianę powiesić w ramkę, stary, wiesz. Z pokolenia na pokolenie to przekazywać.
Stary, za dwieście złotych wolę kupić pokoleniu następnego biletu Wizz Airem, żeby sobie przyleciał i sam wyrobił.
To prawda.
No i co, moi drodzy? Trzeba teraz się przetransportować do Polski, spotkać się z cyrkiem, spotkać się z żonką i może im coś wręczyć też, bo też coś dla nich kupiłem.
Kupiłeś coś?
Jeszcze nie, ale jedę kupić teraz, jedziemy do galerii.
Okej, dobra, dobra.
Ale kupiłem, kupię. No.
Ja też coś kupiłem. Swojemu synkowi, swojej żonie. No, ja tylko alimenty na czas płacę, nie?
Wiem. No.
No, spoko. Chodź, chodźmy.
Lecimy.